Ho, ho, ho!
Przed wielu laty w niewielkiej krainie żył sobie człowiek, który do dziś słynie. Był on biskupem w niebogatym mieście i służył Bogu, Bogu całym sobą wreszcie. Kim był ten kapłan? Wszyscy pewno wiecie. To święty Mikołaj biegnący po świecie. Dobrocią swoją zasł- zasłynął wokoło. Gdy do nas przyjdzie, będzie nam wesoło, bo ten wielki człowiek nie szczędził trudu, by radość przynieść dzieciom wszystkich ludów.
Dawno temu przez ludzi kochany żył biskup Mikołaj, wszystkim nam znany. Najuboższym chętnie z pomocą śpieszył, biednych i smutnych wspomagał i cieszył. Raz, gdy pośród ludzi wielki głód panował, nad zgłodniałymi biskup się zlitował. Od wioski do wioski schodził ziemi kawał i chleb kupując biednym porozdawał. Ratował on dzieci, starszych też ratował, stąd pamięć o nim wdzięczny lud zachował.
Szóstego grudnia, jak dobrze wiecie, święty Mikołaj chodzi po świecie. Dźwiga swój worek niezmordowany. Grzeczne dziecko prezent dostanie.
Cały długi rok czekamy, cieszymy się wszyscy. Chcemy Ciebie tu przywitać. Dzień tak uroczysty.
Witaj, święty Mikołaju, upragniony gościu z nieba, racz udzielić swoich darów, daj nam tego, co potrzeba.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie. Zacząłem od Was dzisiaj tutaj, w Waszej parafii, w Waszym mieście. Zacząłem od dobrych, od najlepszych dzieci na tym świecie. Witam serdecznie i pozdrawiam. Są tutaj dzieci? Są? Gdzie są te dzieci? Pięknie. Wszystkie widzę, wszystkie dostrzegam. I te z przodu, i te z tyłu.
I te po prawej, i te po lewej stronie. Witam serdecznie. Mam nadzieję, że jesteście przygotowane na to, by dostać coś dobrego dzisiaj. Jesteście na to przygotowane? Tak? No, jak tu jechałem, to audycja w radiu była. Transmisja z waszej mszy. To pewnie wiecie, kim był święty Mikołaj, bo słyszałem w radio, że ksiądz wam opowiadał tutaj, prawda? Tak? Tak! No to dobrze. Zapraszam wszystkie grzeczne dzieci do mnie po mały, drobny prezent. Mały, drobny podarek. Wszystkie dzieci są nasze i wszyscy jesteśmy dzieci. Zapraszam serdecznie.